Witam w pierwszym odcinku z gry Ryse Son of Rome. Kochani, to jest um, trzecioosobowa gra akcji, w której wcielamy się w rzymskiego legionistę Mariusa Titusa i z tego, co się orientuję, gra prezentuje się graficznie bardzo pięknie i fabularnie również e, świetnie. E, sceny walki podobno są, są tak e, niesamowite, że zapierają dech w piersiach, a właśnie wspominana fabuła jest dominowana między innymi przez zarówno świetną historię, ale i duchowe rozterki naszego głównego bohatera. Także kochani, co, mniej gadania, więcej grania, rozpoczynamy nową kampanię. Ustawienia, co tu jest, co możemy? Aha, over combat, dobra. Choose this if you are familiar with combat games. Rozumiem, jeśli jesteśmy nie Centurion, to już będzie... No właśnie, i legendarny nawet nie ma, czyli prawdopodobnie ten um, poziom od, odkryje się e, po ukończeniu fabuły, jak to miało miejsce w przypadku przechodzenia X-Men Origins Wolverine. Soldier, chose this if you'd rather enjoy story elements over combat challenge. Czy chcemy się... Hmm. Jesteśmy ze znajomym. Dobra, jedziemy na, na żołnierzu. No, czyżby pierwszy epicki filmik? Trzeba przyznać, że naprawdę zaczyna się intrygująco, co? Co tu się dzieje? Trzęsienie ziemi? Co to? Z czym mamy do czynienia? Zresztą ten gość wygląda na jakiegoś wysokiego rangą urzędnika, nie? Rzymskiego. A może to nawet sam cesarz?
He's here. God help me. He's come to kill me. He's here. He's here. He's here. Help me! Help me! He's here. He's here. He's here.
Defend your emperor! I, Nero Augustus Germanicus, command that you defend your emperor!
Wow! Czyżbyśmy zaczynali właśnie od obrony Rzymu? Czy to są sceny pokazujące najazd barbarzyńskich plemion właśnie na Wieczne Miasto? Wow, Ryse, Son of Rome. Wow, zaczyna się.
Centurion Severus, to me! Display this from the highest place you can find. When the barbarians see it, they'll run. The battle will be ours.
Proszę, jeśli to nasz bohater, jeśli nim właśnie będziemy sterowali, to spacja. Wow, dobre. Aha, to mamy samouczek taki, tak? Proszę, atak. O, zaczynam powoli rozumieć. I teraz to, bo najpierw była spacja. Prawy i teraz lewy. Select health, aha, by. A, fajnie, dobra. Proszę, mamy finishera. O kurde, wow! Coś fantastycznego. Dobrze, dobrze, fajnie, fajnie wiedzieć te wszystkie opisy, to jedziemy z tematem. A nawet nie zdążyłem z tego wszystkiego. Dobra, to atakujemy. No i...
We need to push!
Wow, bajera. O kurde, hej, nie zdążyłem chyba tutaj zrobić uniku. Jest. Wjeżdżamy w tych barbarzyńców. Jest. Jeszcze ty chcesz coś? Odepnij go, atak tarczą. Piękny jest ten atak tarczą. I teraz jest. Wow, mamy finishera. <laughs> Coś fantastycznego, biegniemy. Rozumiem, że tam nam pokazuje, tak? Jest, pięknie, blok. Bum, bum, bum. A, nie zdążyłem wyprowadzić finishera, ale to nic. Muszę powiedzieć, że naprawdę bardzo satysfakcjonujące są te y, sceny. W... O!
Barbarians are closing in on the palace gates! We need to get to them first!
O kurde, ale horda biegnie, widzieliście? Do tego tutaj rzymskiego pałacu, a nasz imperator robi w gacie i <laughs> wzywa swoich żołnierzy do pomocy. Dobra, no to biegniemy, chodź.
Pierwsze, tak jest. Jest, nie ma. O, czym to było? Co to było? Wow, nie zdążyłem. Kurka, zablokować. Wow. Czy to nasi taki ostrzał tutaj dali, czy po prostu od... <laughs> to był bratobójczy friendly fire? O kurde, nie wiem czy... Ale piękne te sceny batalistyczne. Hmm. Jestem zachwycony. Jest blok. I znowu tak, pięknie. Nie dokończyłem ostatnio myśli, ale... Yy, co ja chciałem powiedzieć, właśnie jest blok. Yy, Bardzo satysfakcjonujące jest to prowadzenie tej walki, czy też rzezi, nazwałbym to. R. Proszę, patrzcie, nawet możemy takie proste rozkazy wydawać <laughs> naszym sojusznikom, czy też sprzymierzeńcom, ale bajerancko. Co znowu? A tu hordy barbarzyńców to dopiero nacierają. Zobaczcie, co tu się dzieje. Mrowie. Mrowie nieprzyjaciela. Naciera na Rzym, tak mi się wydaje. Zobaczcie, jacy barbarzyńcy. Tylko czy czasem nie było tak, że właśnie Rzymianie swoimi...
Defenses, soldier.
Yes, sir. Most of the eighteenth Legion is still combat effective. We have three auxiliary units at your command, Scorpios, archers, and a catapult nest.
Dobra, ale co ja chciałem powiedzieć? Czy właśnie nie było tak, że to sam Rzym, prawda? Dobra, tutaj skupmy. Sam Rzym przecież sprokurował te wszystkie ataki, nie? O, ale mamy tutaj y, ataki tych wszystkich plemion, które sam atakował, prawda? Rzym niestety wyrządził tyle szkody. Tylu ludzi ucierpiało. Dobra, w beczki, rozumiem. Tu. Dobrze, dobrze, pomożemy wam. <laughs> Co tam? Co, mu, co możemy tam ostrzeliwać? Próbuję się tu ogarnąć powoli. No, nara. Jest, troszeczkę gra nas informuje, czyli prawdopodobnie to cały czas jest jeszcze... Mm, cały czas to jest jeszcze jak gdyby samouczek. Proszę, możemy tutaj wydawać im nawet takie rozkazy. Wow. Dobra, nie nadążam wciskać, tyle tu się dzieje. Chodź, chodź, gościu. Także w końcu uciskany lud, prawda, czy też nawet ludy, yy, zbuntują się przeciwko swoim oprawcom i tak to jest. Każde imperium kiedyś pada, prawda? Kurka, kiedy, ile jeszcze, ile jeszcze razy tutaj musimy oddać strzał z tej balisty? Jest, kłaść ich.
The barricade can't hold! We need
No też robię co mogę, stary. Cały czas czekam na to, czy jak pojawią się tu wpisy, co mamy robić dodatkowo. No. Jest. Pięknie, nasi łucznicy cały czas są... O kurde, tam się przedostają. Dobra, co, co, co? Muszę coś zabezpieczyć.
Catapults!
O kurde. O. No też chciałbym, chciałbym się wycofać. <laughs> Ale nie za bardzo teraz wiem, czym się tutaj odsunąć. <laughs> Jest, mamy checkpoint, czyli po prostu musieliśmy przeczekać. Dobrze, wszystko jasne. <laughs> Czekałem, aż się pojawi tutaj, wiecie, klawisz, który mamy wcisnąć, aby odejść od tego strzału stacjonarnego, ale pięknie to wygląda.
Only a handful managed to slip.
Jak na razie jestem zachwycony. Co wy chcecie ode mnie? Pokażcie. Mm-hmm. Co ja mogę już tu coś wydać? Ja bym najchętniej w zdrowie szedł, ale nic tutaj nie możemy zrobić, co? Lecimy z tematem, dobra. Biegnij, biegnij, stary. Trzeba, trzeba ratować naszego imperatora.
Help me! I command you!
My Emperor, the palace defenses have been breached.
I'm not worried about the barbarians! I'm worried about him!
We need to get you somewhere secure.
Secure. Nowhere is secure from this, this, this demon.
We need to get you to a safe place. Uh, your chambers?
My chambers. No, no, the vaults. This way. Come on.
No proszę, nasz imperator wydaje się troszeczkę bardziej uspokojony, jeśli ma przy sobie <laughs> legionistę. No, dokąd nas prowadzisz? A ja czy ja mogę tutaj się rozejrzeć? O, o, możemy niszczyć, tak, dobra. No, mogę, możesz to zrobić, co to jest? Zablokowałeś się, stary? No spoko, co, co ty chciałeś? No? Wow, o kurde, tu już się coś działo. Patrzcie, tutaj chyba nieprzyjaciel, nieprzyjaciel chyba już się przedarł, tak jest. Hmm, pozbierane. Pozbierane, pozbierane. Spoko, no to lecimy, co? Najpierw was tutaj. A, shiftem mamy taki przewrocik. Pięknie. A. Haha. I znowu parowanie. Jest, oberwał tarczą i cię wykończymy. Bum!
A, pięknie, cudownie to weszło. <laughs> Ktoś jeszcze został? Nie, patrz, o nie, ktoś tu biegnie jeszcze. O kurde, dawaj, wow. Niepotrzebnie dałem mu się trafić, ale dawaj, tak jest. <laughs> Uwierzcie mi, że przyjemność ze szlachtowania tych barbarzyńców jest przeogromna. Patrzcie, nie chciał się dać, uuu, trafić, dobry jest. Czyli to nie będzie tylko taka, wiecie, siekanina prosta, ale trzeba tutaj będzie... Aha. Aj, zdążył mnie znowu trafić. Bum! <laughs> No, jaki skoczek, bum! Jest, weszło. Wszedł finisher. Ale pięknie to wygląda, widzieliście? Ho, ho, ho. Coś fantastycznego. Bum! Jeszcze raz. Bum! Nie, to tym razem nie weszło, ale... Proszę, dwa bloki pod rząd. I teraz... Jest. Jest. Ach, pięknie, już bałem się, że ten z tyłu nas zaatakuje toporkiem, ale nie. Tak, mamy to. Pięknie. <laughs> Coś cudownego. Jest, biegnie nasz imperatorek, proszę, jakiego wigoru nabrał. Dobra, teraz dokąd, dokąd my tutaj? Czy możemy coś tutaj przeeksplorować? Czy to nie jest tego typu gra, co się wydarzyło? Oho, checkpoint.
Stay back, my Emperor. There could be more of them hiding in the shadows.
Co tu się dzieje? Patrz, jaki dzikus.
Now you burn, Roman!
O kurde. O kurde. No nie, wykończył? Czy to będzie jakiś pierwszy bosik? Co to za but jest? Ja pierniczę. Lewy shift. O kurka, nie będzie tu widzę tak z nim hop siup. Kończ go, kończ go, kończ go. Jest, oberwał. Możemy cię pociachać, stary? Chciałbym na tobie finishera zrobić, tak jest. Nie, to jakoś tak ten kurczę tutaj barbarzyńca aż tak trudny nie był.
Oh, come on.
Proszę, jakie tajemnicze przejścia, jak w Camelot. <laughs> Dobra, stary, tak nie cykaj, pokaż odrobinę godności. <laughs> Żołnierze giną za ciebie, walczą dzielnie. Przecież każdy tu ryzykuje swoje życie, a ty trzęsiesz portami. No taki, kurka, typowy, nie? Typowy polityk taki. Zero godności, zero honoru.
I swear it.
Damocles? Damocles is a myth. Only men kill men, my Emperor. The gods may guide us, but they never interfere with the affairs of mortals.
Oh, and what great oracle told you this, General?
My father.
We will be safe here. I do believe we will be safe. Well, I pray to the gods that we will be safe.
Oh, we will be safe here, Emperor. As safe as we can be.
Safe, yes, safe, thank God. But you... What family... What's your name, soldier?
Marius. But my name is of no import. My story, however, is. My father taught me that we are fated by the gods, but that we alone choose our path. You were fated to be an emperor, and I, a soldier. My father's sense of honor drove him to follow a path that served the people. But what drove us to take the paths we did? What made us the men that we are today? My story begins some ten years past.
Naprawdę muszę to przyznać, że zaczęliśmy z wysokiego C, co? Tę rozgrywkę. Co tu? Jakaś retrospekcja. Wspomina swoje życie sprzed tego barbarzyńskiego ataku na Wieczne Miasto.
Father,
Marius?
it's good to see you again. Well, how do I look? Every inch the Roman soldier.
You look fine, my son. Welcome home. <laughs> Welcome home. Do you know where you're to be posted?
Alexandria.
Ah, Alexandria, that's a quiet province. Your mother will be pleased.
I didn't join the army to bask in the sun, Father. I want to fight like you did for the Empire.
All in good time, my son. All in good time. Remember, not all your enemies will be found on the battlefield.
Father?
Marius! Oh. Let me look at you. You're so handsome.
Mother, please.
Your sister is eager to see you.
You will see her soon enough, mother. For now, I wish to speak with our son alone.
Fine. I shall go and find your sister.
Is there something troubling you, Father?
We will talk in good time. For now, let's see what you've learned.
Co to jakaś... Jakiś samouczek prowadzony przez ojca, samego Mariusa? Dobra. Tarcza. A, takimi kombinacjami mamy, tak robić? Boom, boom.
Bum, bum, bum.
Remember, Marius, break my guard so you can strike me.
O! No.
That's it. Good work, my son.
Aha, po prostu musimy się wstrzelić, dobrze. Wszystko jasne.
Three times. Blocked you. Start again. Three strikes or it doesn't count. Come on.
<laughs>
More time.
Wow.
Three times, Marius. Three times. And again.
No to jedziemy. Raz. Aha. Raz.
Excellent swordplay.
<laughs> Nie ma tak nauki od taty, nie?
Ready yourself. You have only a brief window to make the move. Focus.
Jest.
Timing is everything. Once more.
To już właściwie to umiemy, nie?
Opportunity. Try again.
<laughs> O, tatuś, kurczę, tutaj.
Perfect.
Tatuś coś potrafi, nie? Mimo że już lata swoje ma. <laughs>
Now put your moves together. Combined attack.
No dobra. No to atakuj, tata.
Flow, Marius, flow. Wait for the right moment and strike.
Tak. <laughs> No, zejście, pięknie.
Come on. Chain your moves together. Not like that. You must time your strikes.
Bum. O, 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 tatuś coś tam jednak potrafi, nie? No, próbujmy. Ach, teraz mnie ładnie zablokował.
Break my guard before you can strike me. Now try again.
Dobrze, ale to podejdź tu. Staruszku, podejdź tu, <laughs> bo tam mi się skitrałeś, kurczę, koło tej kraty i co teraz? Jest.
Start again. Now put your moves together. Combined attack.
No.
That's the way.
Masterful!
Pięknie, chyba się udało. <laughs> Dobrze, patrzcie, znowu filmik.
It's a sad but proud day. The day a son first meets his father. You may have mastered the sword, but never rush to meet the world with it drawn. Always come open-handed first. Walk with me, son.
I've heard rumors there is great unrest in Rome.
Yes, these are dangerous times we live in. This election could change everything.
Proszę, to pewnie z- zbroja, nie? Taty z czasów jego świetności w armii. Tak zakładam. Kto wie, może przyjdzie moment, gdy Marius
I'm giving this to you as your grandfather.
ubierze tę zbroję.
When your time comes to men of your own, think back on what I'm about to tell you.
Właściwie włoży no, ją na siebie.
Legend says that Damocles was a great warrior, a revered leader in a vast army. During a massive battle, his cowardly commanders abandoned him.
Ależ niesamowicie klimatyczne są te filmiki i cutscenki.
When the slain Damocles arrived in the underworld, Nemesis, the goddess of revenge, was enraged at how the brave hero had been treated. She allowed Damocles to return to the world as a vengeful spirit, a ghostly, black-armored centurion who would hunt down and kill each of the generals who had wronged him. To this day, many commanders carry a dagger with the image of Damocles on the scabbard. This dagger reminds them to always look after their men or risk the Black Centurion returning from the dead to avenge their selfish mistakes. Septima!
Barbarians!
Follow me!
O kurczę, to już teraz tu się wdarli? Hmm, ale to myślę, że obronę tutaj posiadłości Mariusa to sobie przeżyjemy w kolejnym odcinku, jeśli w ogóle gra mi na to <laughs> pozwoli. Najpierw... Jest. No.
Jest, blokuj. Blokuj i rób to, co cię tata nauczył. Bigo, bigo, tak, niech wejdzie to. Jest, pięknie. <laughs> Panowie, nie macie szans. Ale, tak jak już wspominałem, resztę przeżyjemy sobie w kolejnych odcinkach. Kurde, jak tu przeżyć? <laughs> Dobra, skończymy sobie tę walkę. Jaki knot! Dawaj, dawaj, wykończ go. A, pięknie! Cudowne. <laughs> O, tata go wykończył.